Pan Jezus jako człowiek, tak samo jak uczniowie, pewnie odczuwa głód. I zobaczcie, jak ciekawe to, że pozwala ten uczniom zrywać kłosy, pozwala im jeść, bo byli głodni. Pewnie Pan Jezus też był głodny, ale nie je. To jest bardzo ciekawe. Jakby sam stawia sobie większe wymaganie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. Oto słowo Pańskie. W szabat nie było wolno dla Żyda robić żadnej czynności, która byłaby związana z pracą. Z tej racji to miał być dzień na odpoczynek, żeby poświęcić ten czas modlitwie i żeby wypełnić prawo. Pan Jezus jako człowiek, tak samo jak uczniowie, pewnie odczuwa głód. I zobaczcie, jak ciekawe to, że pozwala ten uczniom zrywać kłosy, pozwala im jeść, bo byli głodni. Pewnie Pan Jezus też był głodny, ale nie je. To jest bardzo ciekawe. Jakby sam stawia sobie większe wymaganie. Daje tym uczniom pewny przykład. Bierze na siebie obowiązek.
Zostawia uczniowie w pewnej takiej wolności. Tu mi się przypominają słowa naszego patrona, który mówił: wymagajcie od siebie zawsze, nawet wtedy, kiedy oni, inni o was nie będą wymagać. To są słowa dzisiaj dla mnie bardzo ważne jako ksiądz, bo ja patrząc na ten wzór Chrystusa, czuję się również i też zaproszony. Kiedy widzę, że inni łamują to prawo Boże, kiedy chcą trwać w grzechu, kiedy nie liczą się z tym, co mówi Kościół, co mówi Bóg, żyją inaczej, żeby nie osądzać, żeby ich nie potępiać i żeby być dla nich przykładem w imieniu Chrystusa. Bardzo trudny to przykład, bo ja też mam swoje pragnienia, swoje potrzeby, ale żeby mocą Chrystusa kochać to prawo, kochać Kościół i być dla tych ludzi przykładem. To zaproszenie nie jest tylko dla nas, kapłanów, ale również i dla Ciebie, do każdego chrześcijanina, żeby w obliczu ludzi, którzy źle postępują, być dobrym wzorem, mocą Chrystusa. I żeby przy okazji się nie gorszyć tym, jak postępują. Ktoś mi kiedyś w Polsce bardzo pięknie powiedział, że jak ktoś jest gorszy, ten jest gorszy. Uważam, że ta osoba miała rację, bo często tak jest. Ja widzę też i po sobie. Kiedy ja po zachowaniu innych ludzi się gorszę, Bóg zawsze daje mi taką właśnie możliwość popełnienia gorszych rzeczy, żeby upadać jeszcze niżej. Da mi taką łaskę, żeby poznał prawdę o sobie, że ja wcale nie jestem lepszym.
Dopuszcza do grzechu, nawet ciężkiego w moim życiu. I to zawsze mi pomaga, żeby widzieć w drugim człowieku też Chrystusa. Żeby widzieć w ich postępowaniach pewną kruchość, słabość, do której Bóg dopuszcza. Ale wiem, że wobec tych ludzi ja mam bardzo poważną misję. Też w kruchościach, ale w imieniu Chrystusa. Żeby postawić w swoim życiu, w swoim chrześcijaństwie, w swoim życiu w Kościele pewne wymagania. I nie po to, żeby być lepszym od innych, ale po to, żeby przez to pokazać im, że w Chrystus, jeżeli Chrystus da mi swoją łaskę, w Nim wszystko jest możliwe. I dzisiaj na pewno zapraszam Ciebie do tego, żeby się przyglądał swoimi postępami, swoim życiem, jak Ty dzisiaj żyjesz wobec drugiego człowieka. I dzisiaj prosimy, możemy prosić Boga o to, żeby pozwolił nam żyć na Jego wzór, żebyśmy mogli wziąć pewną też i odpowiedzialność za tych ludzi, którzy dzisiaj może są pogubieni, którzy potrzebują widzieć, że da się żyć inaczej. A Chrystus może nam w tym pomóc. Prośmy dzisiaj o taką pomoc.